Nagrywając odcinek z Pepa nie sądziłem, że będzie aż tyle pytań, jak pobrać, jak zainstalować tego moda. Serio, bo generalnie gdy pobierzecie tego moda, to macie plik tekstowy, gdzie macie cały poradnik. No ale słuchajcie, no nauczę was jak, jak tego moda po prostu odpalić. A więc pierwsze co, to odpalcie sobie Discorda, oczywiście nie strefę karier, chociaż tam też zapraszam, ale oczywiście Polish Expansion Patch e, ich Discorda, po prostu. No i tutaj macie, słuchajcie, e, na tym kanale pobieralnia, link do pobrania tego moda. Oczywiście polecam wersję e, pełną, klikacie sobie, tworzycie sobie konto na Patreonie, no i następnie kupujecie właśnie Pepa. Nie będę wam tłumaczyć, co to jest, jak to wygląda, co w tym modzie macie. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co tak naprawdę kupujecie, no to obejrzyjcie sobie mój poprzedni odcinek, link postaram dać wam w karcie. Natomiast, no tutaj macie po prostu e, przycisk kup teraz. I, I w ten sposób kupujecie właśnie logując się. No a gdy już to zrobicie, no to wyświetli wam się przycisk pobierz, no i tu sobie oczywiście po prostu klikacie i czekacie, aż te trzy przecinek dziewięć gigabajta wam się pobierze. Oczywiście musicie też pamiętać, żeby pobrać Live Editora, no i też oczywiście musicie pobrać Mod Managera, macie wszystkie linki w opisie. No i poradnik jak zainstalować też jest na moim kanale. Moi drodzy, gdy już pobierzecie ten plik, no to wyświetli wam się właśnie takie oto coś, prawym przyciskiem myszy klikacie sobie wypakuj do. Jeżeli nie macie takiej opcji, to musicie pobrać WinRara, no ale to już chyba dacie radę ogarnąć. Wypakujemy, mamy gotowe, wchodzimy, moi drodzy, sobie w ten folder. No i teraz po prostu klikamy sobie, przeczytaj to zanim zagrasz. Zjeżdżamy trochę niżej, no i mamy jak zainstalować moda. No i teraz po prostu postępujcie tak jak tutaj panowie autorzy zrobili, napisali i tak po prostu tak będę robić ja. Punkt pierwszy, skopiuj plik skład P E P dwa tysiące dwadzieścia pięć czy dwadzieścia pięć jesień z folderu składy, czyli oczywiście składy, skład P E P dwadzieścia pięć jesień, kontrol C, no i teraz co mamy dalej? Do folderu ustawień gry. Moi drodzy, jak te ustawienia gry znaleźć? Już wam mówię. Klikacie sobie tutaj, wpisujecie procent app data procent enter. No i w tym momencie jesteście, e, jesteście tutaj w tej zakładce app data. Ja sobie cofam i klikamy local, tak jak tutaj, tak? Oni chcą, żebyśmy weszli w local, no to wchodzimy w local. Teraz szukamy E A Sports F C dwadzieścia pięć, potem settings, a więc szukamy E A Sports. Mamy cyk, settings, no i tutaj mamy wszystkie nasze składy. Ja sobie mój stary skład, e, Pepa usunę. No i dodajemy ten nowy, który mam skopiowany. Proszę bardzo, punkt pierwszy zrobiony. Pobierz Live Editor oraz FIFA Mod Manager. E, macie to zrobione? Bo już wam o tym powiedziałem. Zainstaluj oba, oba programy. Macie to zrobione? No bo już wam o tym powiedziałem. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, jest to bardzo proste. E, no to obczajcie odcinek, który macie teraz w karcie. Następnie ustaw dla gry F C dwadzieścia pięć komendę startową, taką jak tutaj nam wysłali. Kopiujemy sobie to.
Cyk i wchodzimy na platformę, gdzie mamy grę. U mnie jest to Steam, no i na Steamie znajdujemy sobie F C dwadzieścia pięć, cyk, prawym przyciskiem myszy, właściwości, no i teraz tą komendę sobie tutaj wklepujemy. kontrol V, zamykamy i mamy punkt czwarty odhaczony. Punkt piąty, urucham program Live Editor. A więc wchodzimy sobie tam, gdzie tego Live Editora pobraliście. Przypominam, że musicie to zrobić na tym samym dysku, co macie, e, F C. Odpalamy sobie Live Editora. Tutaj oczywiście klikamy OK. Proszę bardzo, Live Editor uruchomiony. Następnie uruchom program FIFA Mod Manager. Mam to w tym samym folderze, a więc uruchamiamy sobie Mod Managera. Pięknie Mod Manager nam się odpalił. Co mamy dalej? Użyj przycisku Import Mods i dodaj P E P dwa tysiące dwadzieścia, znaczy dwadzieścia pięć jesień, FIFA Mod i inne dodatki z folderu dodatki. Dobrze, moi drodzy, a więc Import Mods tutaj na dole. No i tam, gdzie pobraliście moda, w tym folderze wchodzimy sobie w przede wszystkim tutaj ten plik najważniejszy otwieramy, ale czekamy, ok, wrzuciło nam się, dodajemy też dodatki, no bo chcemy mieć wszystko, moi drodzy. E, tutaj coś mamy? No teoretycznie tak, tutaj wszystko, co chcecie, możecie sobie dodać. No ja już tutaj nie będę, e, się w to bawić, dodam sobie tylko te rzeczy. Jak widzicie, mamy po lewej wszystkie rzeczy dodane. Następnie zaznacz dodane mody i użyj przycisku Apply Mods, czyli klikamy sobie Ctrl i lewym przyciskiem myszy po kolei sobie wszystko zaznaczamy, cyk, no i klikamy Apply Mods i teraz mamy wrzucane je po prawej. No i dobrze. Co mamy dalej? Punkt dziewiąty, mamy sposób tego, jak powinniśmy ułożyć te mody. Eee, a więc najważniejsze jest to, żeby P E P dwadzieścia pięć twarzy lub P E P dwadzieścia pięć Realism Mod znalazł się na samym dole listy, a zaraz nad nim był P E P dwadzieścia pięć jesień, e, a nad nią reszta modów jak na przykładzie. Czyli przykład. Jaki przykład chodzi? Wchodzimy sobie oczywiście tutaj w nasz folder z modem, no i klikamy sobie na zdjęcie, e, które nam tutaj autorzy wrzucili, kolejność modów i po prostu sobie to odwzorujcie, czyli Realism Mod, potem twarze. A więc przesuwamy sobie cyk, cyk. No i jak widzicie, ja mam teraz to zrobione identycznie tak jak, e, oni, no i po prostu wam też tak polecam. Jeżeli chcecie mieć pewność, że będzie wszystko tak samo, no to po prostu zróbcie, zróbcie to identycznie. Użyj przycisku Launch i uruchom grę. Moi drodzy, bardzo prosto, klikamy sobie Launch, no i Applying mods to the game, please wait, czyli czekamy, aż po prostu nasze modyfikacje zuploadują nam się do gry. Jak widzicie, jest to bardzo proste, możecie zrobić to tylko i wyłącznie na P C-cie, tylko P C wchodzi w grę, na konsolę to nie działa. Ten poradnik po prostu rozwiązuje wa-, praktycznie wasze wszystkie problemy. Jeżeli macie jakieś inne pytania, no to tutaj ponownie przyda wam się Discord, e, Polish Expansion Patch. No i tutaj macie po prostu pytania, popularne błędy, pogadanki, nie wiem, no gdzieś tutaj na pewno pytania można kierować, e, także jak widzicie, tutaj różne pytania są, możecie pisać, e, do tutaj administratorów, do moderatorów, do twórców moda i im zadawać pytania, no bo nie ukrywam, że oni wiedzą, e, po prostu najlepiej. Ja nie znam się na tym, ja na tym się nie znam, więc jeżeli chcecie po prostu pomoc, no to tutaj macie E, wszelkie jakieś tutaj różne kanały, Pep Chat, o właśnie, to chyba tutaj można pytania kierować najbardziej, więc, więc idealnie, proszę bardzo. Widzę, że już gra mi się ładuje, więc wszystko prawdopodobnie poszło dobrze, a teraz czekamy, aż F C dwadzieścia pięć się po prostu uruchomi. Pokazuje mi się coś takiego, klikam kontynuuj. Gra mi się już uruchamia, a więc bardzo się cieszę, prawdopodobnie wszystko zadziałało. Klikamy sobie, em, po prostu dalej. No i teraz tak, tutaj wyświetli się coś takiego, spoko, klikamy anuluj. To jest normalne. No i, e, tutaj również klikniemy anuluj. Przyznam szczerze, że pierwszy raz coś takiego widzę, ale podejrzewam, że trzeba kliknąć anuluj. No i mamy tutaj, e, proszę bardzo, piękne intro. Oczywiście je, jeżeli obejrzy, obejrzeliście ostatni odcinek z Pepa, no to znacie, a więc sobie to skipuję. E, z serwerami nam się nie połączy, no bo gramy na modyfikacjach, więc klikamy sobie anuluj. Witaj w P E P dwadzieścia pięć jesień. Znaczy to, że po prostu nam się połączyło wszystko ładnie z Pepem, ale, ale, ale w grze przejdź do ustawień, wczytaj składy P E P dwadzieścia pięć jesień. A więc tak, wchodzimy sobie w profil, wczytaj składy. No i jak widzicie, mamy pusto. Mamy pusto, jest to błąd, który jest dosyć częsty. Co musimy zrobić? Już wam mówię. Wchodzimy sobie w tworzenie nowej kariery, no i jak tą nową karierę sobie stworzycie, to zaraz się widzimy. Ma to być byle jaka kariera, po prostu mają wam się wczytać składem, więc włączcie cokolwiek, no i po prostu sobie włączcie karierę. Kariera włączona, teraz jej nie zapisujemy, wychodzimy z niej i robimy jeszcze raz to samo, anuluj. No i wchodzimy sobie jeszcze raz w ustawienia, wchodzimy sobie jeszcze raz w profil, jeszcze raz wczytujemy składy, no i teraz, proszę bardzo, mamy P E P dwadzieścia pięć jesień. Enter, następnie zapisz składy. No i zapiszmy sobie to gdzieś na przykład tutaj i dopiszę sobie P E P, żeby wiedzieć. Proszę bardzo, zapisujemy. No i w tym momencie, moi drodzy, prawdopodobnie wszystko powinno działać, a więc wejdźmy sobie w składy, no i zobaczmy, czy mamy kilka lig polskich. Proszę bardzo, Betclic pierwsza liga, Betclic druga liga, Betclic trzecia liga. E, wszystko ładnie śmiga i działa, moi drodzy, moi drodzy, więc możecie być zadowoleni, no bo właśnie oficjalnie odpalił wam się P E P dwadzieścia pięć, no i możecie sobie po prostu na nim pykać, na nim grać, no i sobie tutaj działać w co tylko chcecie, więc bardzo prosta rzecz, jak widzicie, naprawdę prosta rzecz. No i w ten oto sposób możecie właśnie sobie pograć niższymi polskimi ligami, e, dzięki właśnie modyfikacji P E P.